Siemanko widzowie, to jest kanał Pierwszy Milion Ryb, a dziś jest początek naszych surfcastingowych zmagań na Morzu Bałtyckim. Zobaczymy, co ten czas przyniesie, czy ryba dopisze, czy pogoda będzie w miarę. Także wiążemy zestawy, zarzucamy i jazda. Na ryby przychodzimy z samego rana, to są okolice godziny 5. Tak, aby te słońce dopiero wstawało, wtedy się rozkładamy. Jeszcze tak jak dzisiaj nie ma żadnych ludzi ze względu na pogodę, także mamy pełne pole do popisu. Czekamy na te szarpnięcie na szczytówce. Także... Ale potwór.
Czemu tak brało mocno?
Ale fajna. Zestawy posyłamy na około 70 metrów za pierwszą rewę pod drugą. Leszcz najprawdopodobniej tam dzisiaj będzie żerował. To i tak będzie fajnie, bo okoliczności przyrody są naprawdę piękne. Jest dosyć ciepło. Mamy piękny wschód słońca, także tylko łowić. Na taką falę jak dziś myślę, że odpowiednim ciężarkiem będzie 120 gram. Zobaczcie tutaj, nic mi się nie przesuwa, ten zestaw jest naprawdę dobrze ulokowany. Wiatr mamy dość spory, bo w granicach 30 na godzinę. Także jest fala, ale taki zestaw z takim ciężarkiem dobrze nam to osadzi i będzie można śmiało łowić.
Taka pogoda może nie zaobfituje w ryby, ale w bursztyn już na pewno. Także pewnie jak tylko fala ustanie, dziesiątki poszukiwaczy bursztynu zejdzie tutaj na plażę w poszukiwaniu złota Bałtyku. Na granicy 100 metrów, tam gdzie mamy taką żółtą bojkę, jest usypany taki próg z kamieni, z różnych betonowych przeszkód, aby rozbijał fale. Widać, że tam właśnie ten biały grzbiet to jest właśnie to. Fala tam się załamuje. Nie można za daleko rzucić, bo po prostu się za to zaczepi i zerwiemy zestaw. Jest to gdzieś w okolicy 100 metrów od brzegu. Miał wątpliwość. No, ale ryba. Słuchajcie, z takiej płytkiej wody wziął, że to jest masakra. Nie udało mi się rzucić, rzuciłem pod nogi i nagle bam, branie. Ale to takie, że ledwo złapałem wędkę z podpórki. Fala jest taka, że nie dam rady go w ogóle nawet ciągnąć do siebie. Fala mi go zabiera po prostu ciągle w bok. Albo jest on naprawdę duży. Tak też może być. Strzałówkę już nawinąłem na kołowrotek, węzeł poszedł. Czy to są dwa, słuchajcie? Są dwa, czy to jest jeden? To jest jeden porządny leszcz. Piękny, piękny leszcz. O, wspaniały. Naprawdę kawał ryby. 55 centymetrów. Płynie tam, gdzie jego miejsce. Poszedł.
Komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie mój kanał, aby pomóc mi robić coraz lepsze filmy. Do zobaczenia nad wodą i oczywiście miliona ryb w podbieraku.